Jeżeli stworzyliśmy już kilka notatek, wypadałoby je w pewien sposób pogrupować. Służą do tego znaczniki. Znaczniki znajdziemy tutaj w narzędziach głównych. W sumie na samym środku ekranu mamy całą wstążkę ze znacznikami. Widoczne standardowo są trzy, aczkolwiek oczywiście jest to lista do rozwinięcia. Jeżeli klikniemy na tą strzałeczkę, to możemy zobaczyć, że jest ich kilkanaście. Oczywiście dodatkowo możemy też tworzyć własne znaczniki. Ogólnie służą one do oznaczania danych notatek. Po prostu, czy jest to notatka ważna, czy jest to może pytanie, czy może jest to jakiś pomysł albo projekt. Tak, żeby po prostu to w pewien sposób podzielić. W tym przykładzie akurat mamy spotkanie z prezesem. Oznaczę to spotkanie z prezesem jako ważne, jako notatkę ważną. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy na notatkę i zaznaczyć odpowiedni znacznik. Tak jak mówiłem, u mnie to jest notatka ważna. Jak widać, skrót klawiaturowy to kontrol i dwa. Klikam na dany znacznik i jak widać pojawia się od razu gwiazdka. Jeżeli najedziemy na tą gwiazdkę, pojawia się interpretacja tego znacznika, czyli że jest to spotkanie ważne. Tak jak już wspomniałem, można oczywiście także modyfikować znaczniki. Jeżeli rozwiniemy sobie tą listę ze znacznikami, mamy tutaj na samym dole opcję dostosuj znaczniki. Jeżeli sobie klikniemy w dostosowanie znaczników, pojawia nam się takie małe menu. Możemy dodać własny znacznik lub zmodyfikować znacznik już standardowo wprowadzony do systemu. Ja w tym momencie stworzę własny znacznik, czyli klikam na nowy. Mam tutaj do wpisania nazwę. Powiedzmy, że będzie to spotkanie ważne. Mam tutaj do wyboru symbol. No powiedzmy, że jako że jest to spotkanie, wezmę symbol samochodu.
Dodatkowo do wyboru jest kolor czcionki, jakim będzie oznaczana dana notatka. Powiedzmy, że będzie to kolor zielony, limonkowy i kolor wyróżnienia, czyli wypełnienie notatki. No może akurat nie szary, bo nie będzie za bardzo widoczny. Jakiś ciemniejszy, tak żeby to było wszystko mniej więcej przejrzyste. I klikam oczywiście OK. Tutaj także OK. I powiedzmy, że uznam jako spotkanie ważne spotkanie z szefem dystrybucji. Czyli klikam znowu na daną notatkę, którą chcę oznaczyć i wybieram sobie z list mój zdefiniowany przeze mnie znacznik. Jak widać, notatka stworzyła się według tego danego stylu, czyli została przeze mnie oznaczona jako spotkanie ważne. Jeżeli natomiast byśmy chcieli usunąć jakiś znacznik, powiedzmy, że spotkanie z prezesem już nie jest jednak ważne, prezes odwołał spotkanie, stwierdził, że może je przełożymy. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na dany znacznik i mamy opcję usuń znacznik. I teraz na przykład możemy oczywiście dalej edytować naszą notatkę, czyli spotkanie z prezesem, jeżeli nie o trzynastej, to powiedzmy o siedemnastej. W ten sposób oznaczamy właśnie notatki, żeby było je łatwiej odnaleźć, żeby było łatwiej je rozpoznać.